A te śmieszne łopatki wykorzystujemy do przygaszania niewielkich pożarów traw.
O tak.
Dzięki za demonstrację.
Albo i tak.
Dziękujemy, wystarczy. A w upalne dni pożary lasów zdarzają się niezwykle często. Jakieś pytania?
Tak, bo tu jest taka łódka. Możemy sobie popływać?
Nie, nie dzisiaj, dobrze? Dzisiaj uczymy się o bezpieczeństwie pożarowym.
A teraz wstajemy i 20 pajacyków. Co się dzieje? Tchu zabrakło staruszku?
Z całym szacunkiem, kapitanie, przed treningiem chyba jednak należałoby się rozgrzać.
Mniej przeszkadzania, więcej działania.
I dlatego szklane butelki mogą spowodować ogromne pożary. No dobrze, myślę, że czas na obiad. Tak, Norman, Derek, pomóżcie Trevorowi przynieść wszystko z autobusu.
Ale dzisiaj jest za gorąco, żeby nosić.
A teraz schylamy się i podnosimy wiadro z piaskiem. Każdy 10 razy.
Ale boli.
Nie przerywamy. Następny, następna.
Pyszna, orzeźwiająca herbatka. Tak, tego mi trzeba. O nie, mleko zostało w autobusie. No to idę. Zostańcie i pilnujcie kuchenki, dobrze?
O ja cię, ale nuda!
Nuda, nuda, ale czemu mamy się nudzić? Chodź, ruszymy się i sprawdzimy, czy ta łódka pływa.
Ale ekstra! Fantastyczny pomysł! Szybko, bo zaraz wróci pan Trevor.
Au! Skręciłem nadgarstek. Au!
A teraz pomachamy wiadrami i w prawo, i w lewo. Energicznie!
Au! Au! Pękło mi w szyi.
A mnie w stopie!
Co się tu dzieje?
Ała, dzwonię po pielęgniarkę. Trzeba sprawdzić tę stopę, bo jeśli jest złamana, to koniec.
To może na razie wystarczy?
Szkoda, właśnie zaczynało mi się podobać.
W takiej mgle na morzu to będzie jak szukanie igły w stogu siana.
Widoczność jest rzeczywiście ograniczona. Szybkość minimalna. Na początku sprawdzimy teren na wschód od wyspy. Odbiór.
Tato, dokąd ty nas zabierasz?
Słuchajcie, pomożemy im szukać Toma.
Widoczność jest gorsza niż myślałem.
A do tego fale coraz większe.
Słyszę silniki. Tu jestem, halo! Tu jestem, tutaj słyszycie?
Radar nic nie pokazuje.
Ponton jest za mały, radar go nie wychwyci.
W takim razie wytężamy wzrok i bez nerwów.
A niech to nie słyszą! O! Halo! Tutaj jestem! Ratunku! Ratunku tutaj! Na pomoc! O! O! Jak ja tęsknię za moim helikopterkiem!
Wiatr wieje z północnego zachodu. Zmienia kierunek co 3 godziny. Do tego mamy teraz wiosenne prądy. Tutaj. Tu gdzieś powinien być Tom. A Sam szuka tutaj. Fatalnie, nie tam, gdzie trzeba.
Jak to nie tam?
Sam? Sam, słyszysz mnie?
Charlie, słucham, co jest?
Musicie zmienić kurs. Moim zdaniem Tom będzie gdzieś na zachód od wyspy. Myślę, że niedaleko od brzegu.
Charlie, jesteś na 100% pewien?
Słuchaj, łowię tu ryby od lat. Jestem pewien, tak pewien, że daję ci słowo rybaka.
Penny, Ben, słyszeliście. Płyniemy na zachód.
Przyjęłam.
Przyjąłem.
Trzymajcie się, maluchy.
Tato, jesteś pewien, że Tom tam będzie?
Mam taką nadzieję, mała. Oby był.
O. Szczerze to nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. A ktoś płynie? Tak, jakaś łódź! Tutaj! Tu!
On jest!
Jak dobrze! O, znaleźliście mnie!
I chłopca, już po wszystkim.
O, strasznie wam dziękuję. Już się bałem, że zostanę tam do końca życia.
Daj spokój, dziękuj Charliemu. To on cię znalazł, wiesz?
Ahoj, przyjacielu!
Bardzo ci dziękuję! Jesteś niesamowity! Nie wiem, co by było, gdyby nie ty! Uratowałeś mi życie!
No proszę, więc w końcu coś mi się dzisiaj udało. <laughs>
Juhu, tata jest najlepszy!
Najbombowszy tata na świecie!
Uwaga, na cześć Charliego trąbimy, mili państwo!
Oto rok, rok, Pontypandy, rok, rok, Pontypandy, miasto moich snów. Kocham mieszkać tu, moje Pontypandy ja.
No, przyjacielu, to było naprawdę doskonale.
Elvis, a dlaczego ty grasz pam, pam, param, pam?
Wcale nie grałem pam, pam, param, pam. Grałem pam, pam, param, pom.
Jakoś nie słyszałem tego pą. Powiedz sam, a ty słyszałeś pą?
Ja? No wiesz, nie wiem.
Dziwię się, że w ogóle coś słyszysz poza swoim łabadaba dum dum dum.
<gasps> Łabadaba dum dum dum? Nie zagrałem żadnego łabadaba dum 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 nigdy!
Jak to nie? A przed chwilą dobrze mówię? Sam? Czy dobrze?
Wiesz, bo ja...
A to twoje rambam dira didam?
Bo ram dam dira di dam to mój ulubiony beat! 100 razy lepszy niż twoje turururu pim pim pim!
Hej, zaraz, Elvis, Mike, spokojnie. Dzisiaj dajecie koncert, panowie.
A właśnie, że nieprawda. Nie będę grał z kimś, kto nie szanuje mojego turururu pim pim pim.
A ja nie będę grał z kimś, kto drwi z mojego ram bam dira di dam.
Oj, Mike, Elvis, hej, nie możecie.
Możemy! Bo tak się składa, że od dziś Elvis plus Mike Duo przestaje istnieć. Odchodzę z zespołu na zawsze.
A wcale, że nie!
O, jeden rozsądny.
Ja odchodzę!
Słuchaj, a może byś się jeszcze zastanowił i porozmawiał z Mike'iem, co?
Nie ma mowy. Podjąłem decyzję. Przykro mi, Mike będzie musiał sobie poradzić sam.
No ale jak? Bez ciebie z zespołu zostanie tylko Mike i jego bębny.
A to już nie mój problem. Zresztą nieważne. Znalazłem sobie dużo lepsze hobby. Żonglerka! <laughs> I dzisiaj na pokazie zamierzam się pochwalić. Kupiłem książkę i wszystko tu jest, wyobraź sobie, napisane. O tu, popatrz, o. <laughs>
Halo, halo, Cridlington? Gdzie jest ta moja, herbatka?
Oj, tato, nie bądź taki, na pewno się dogadacie.
Właśnie, nie przesadzaj, kotku.
Przykro mi, to koniec. Trzeba żyć dalej, znajdę sobie kogoś innego do zespołu. Dobrze, kogo my tu mamy?
Nazywam się James Jones, mieszkam w Pontypandy.
Bardzo się cieszymy. Pokaż, co potrafisz. Elvis by to zagrał dużo lepiej. Bardzo mi przykro. Następny.
Fasola wrze, pieczeń nie!
Elvis nigdy by tak nie zaśpiewał. Następny.
To ja, Norman Price, to ja!
Następny. Elvis by tego nie wytrzymał.
Norman, podnieś mikrofon!
Przepraszam, mamo!
Nie, następny! Następny! Następny!
Elvis w życiu by tak nie zagrał.
O, widzę, że ktoś skorzystał z mojego zaproszenia.
Nie, zobaczyliśmy plakaty na mieście.
Sam, jak myślisz, kiedy wrócą?
Mam nadzieję, że lada moment. Sprawdzę, jak sytuacja u Penny. Penny, odbiór, Penny! Zebrał się spory tłum, trochę czekamy.
Niestety nigdzie ich nie ma.
Mam nadzieję, że nic się nie stało.
Dzielna dziewczyna.
Jest flara!
O nie, to na pewno oni, jednak coś się stało.
Z wyspy Pontypandy wystrzelono flarę alarmową.
Z wyspy Pontypandy wystrzelono flarę alarmową.
Penny, szykuj proszę Neptuna. Elvis zaraz tu będzie. Przeszukacie wyspę, dobra? Ja sprawdzę, czy nie ma ich na wodzie.
Hanna!
O raju, ty nawet nie wiesz, jak cię zniosło.
Mówiłem ci, że prądy są strasznie silne. Patrz, szukają nas na wyspie.
Ale my jesteśmy tutaj.
I co, masz ich?
Niestety ani śladu.
Sam! Na wyspie ich nie ma.
Muszą być w pobliżu. Dobra, szukajcie dalej. Płynę na północ.
Halo!
Tutaj!
Słuchaj, ale nie utkniemy tu chyba na zawsze.
Nie żartuj. Znasz Sama, Sam jest najlepszy. Zaraz nas znajdzie. Mówiłem?
Mam Bena i Hanę. Penny, odbiór.
Super! Przepraszam, co to jest?
O, Saro, już jesteś. Jak ci się podoba mój wielgaśny nietoperz, a? No? Prawda, że genialny?
Genialny? A ty widzisz, ile miejsca zajmuje? Mój duch miał być atrakcją wieczoru, wiesz? O nie, i co narobiłeś? Zabieraj tego swojego nietoperza!
I jak tam, kochani? Bo schodzą się goście. Bawcie się dobrze.
Fantastyczny!
O raju! Wow. Jaki wielki! Dzięki, sam go zrobiłem. To co, kto ma ochotę na upiorne tańce potworów?
Super!
<laughs>
A co to za paskudztwo? Weźcie to, bo ktoś się poślizgnie.
To żadne paskudztwo! O!
<laughs>
Tak, musi tu być na 100%. Jest! No to teraz stworzymy sobie prawdziwą atrakcję wieczoru. Straszliwie przerażający dom potworności panny Sary! Ha, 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 ha!
Obiecałem jabłka dzieciakom. Dzięki za pomoc. Czekaj, otworzę. Elvis, tylko pamiętaj, nie gotuj za długo karmelu, dobrze? Bo zrobi się za twardy. Ma być lejący, pamiętasz?
Jasna sprawa. Będzie się lał jak deszcz. Jabłuszka karmelowe, ale będzie pyszota. A, stać! Proszę się powstrzymać. Sam pan wie, że karmel musi zastygnąć.
Kiedy ja już się nie mogę doczekać.
Jak tam? Jak sytuacja? Wszystko gra?
Chyba potrzebny nam nowy karmel.
Tak. I nowy garnek.
Wow! Dziewczyno, jakie to piękne!
Co jest takie piękne i gdzie?
Dzięki! Sama zrobiłam. Słuchajcie, może teraz pogramy w jakąś moją grę?
Jasne!
Wszystko będzie lepsze od okropnych bandaży.
Ale...
Uwaga, uwaga! Pobawimy się w przypinanie ogona straszliwemu kotu.
Słuchajcie, nie pali się coś przypadkiem?
Mój domek!
O, mój nietoperz!